Katarzyna Ciepielewska, dzień dobry. Od wczoraj w pogodzie zaszły drobne zmiany, chociaż mieszkańcy południowych regionów nie nazwą tych zmian kosmetycznymi. Oni wczoraj kładli się spać, kiedy była wiosna, a wstali w zimowej aurze. Napadało śniegu miejscami mocno i mamy cały czas front atmosferyczny nad Polską. W nocy również będzie padać. Na północy mogą być to intensywne opady, jednak głównie będzie tutaj padał deszcz ze śniegiem, ewentualnie na Suwalszczyźnie będzie padał śnieg. W centrum kraju trochę słabsze opady, deszczu ze śniegiem. Deszczu ze śniegiem również na Śląsku. W górach może padać śnieg. Front nie dotrze natomiast nad regiony południowo-wschodnie. Tutaj największy mróz, minus 3 stopnie, ale bez opadów. Jutro w ciągu dnia będziemy zmagać się z kolejnym frontem atmosferycznym. Ten dzisiejszej nocy opuści nasz kraj, a od zachodu wkroczy kolejny z kolejną porcją opadów. Deszczu na zachodzie, deszczu ze śniegiem na północy, a na wschodzie może padać trochę mocniej deszcz ze śniegiem i miejscami również śnieg. Na termometrach cały czas wysoko, od 2 stopni na Suwalszczyźnie do 8 we Wrocławiu, ale silny wiatr. Jutro też będzie mocno wiało, do 50 km na godzinę, będzie zwiększał odczucie chłodu. Ciśnienie będzie się wahać, jutro 1001 hektopaskali na warszawskich barometrach. W ciągu następnych dni cały czas opady deszczu, deszczu ze śniegiem, a poprawa pogody i trochę cieplejsze powietrze czekają nas już pod koniec tygodnia w niedzielę. Do zobaczenia.